W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami. Drogie dzieci, które dzisiaj po raz pierwszy przystąpicie do stołu eucharystycznego, poproście teraz o błogosławieństwo swoich rodziców.
Błogosław Ojcze, błogosław Matko dłońmi swoimi.
Gdy dziś Chrystusa mam przyjąć wspólnie z innymi, na świętą chwilę, w radości czy udręce, niech błogosławią nam rodziców ręce.
Niech Cię błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.
Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.
Umocnieni błogosławieństwem rodziców, pierwszych nauczycieli waszej wiary, idźmy do naszej parafialnej świątyni, śpiewając dziś w uroczystość zesłania Ducha Świętego pieśń Przybądź Duchu Stworzycielu. Dziś obchodzimy wspaniałą uroczystość, pamiątkę zesłania Ducha Świętego na apostołów. Ale zebraliśmy się tu nie tylko, aby wspominać to piękne wydarzenie, które było potwierdzeniem powstania Kościoła Chrystusowego. Dziś w modlitewnej zamówie prośmy Boga o łaskę naszego osobistego oczyszczenia i uświęcenia. Pamiętajmy, że Duch Święty przychodzi zawsze do nas, gdy sprawujemy sakramenty święte, gdy się modlimy, gdy otwieramy nasze serca na Jego działanie. Opuszczamy dzisiaj akt pokuty, ponieważ po homilii nastąpi odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych. Chwała na wysokości Bogu.
Módlmy się. Boże, Ty przez misterium dnia dzisiejszego uświęcasz swój Kościół ogarniający wszystkie ludy i narody. Ześlij dary Ducha Świętego na całą ziemię i dokonaj w sercach wiernych tych cudów, które zdziałałeś w początkach głoszenia Ewangelii. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Čtení ze Skutků apoštolů. Nastal den letnic a všichni byli společně pohromadě. Najednou se ozval z nebe hlukot, jako když se přižene silný vítr, a naplnil celý dům, kde se zdržovali. A ukázaly se jim ohnivé jazyky jako z ohně. Rozdělili se nad každým z nich se usadil jeden. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit.